Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie, a więc zaczynajmy. Jest to oczywiście serwer, yy, jak to się nazywa? Mm, A C M C kropka P L. Wchodzimy sobie w tryb survival. No i mamy takie itemy na start. Bierze, ubieramy sobie, układamy sobie tak jak chcemy. Dobra. No i co teraz? Teraz możemy sobie co y, na nagroda, y, nie, dzienna nagroda. Gdzie nie da się. To chyba się na lobby od, odbiera. Mm. Dobra, nieważne. Yy, tepamy się na losowe kordy. Oczywiście musiało nas tepnąć tam, gdzie nie chcemy. Niech następnie na przykład... O, no, mo- może być. Może będzie więcej odcineczków, zobaczymy. Jeżeli chcecie więcej odcineczków, zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo wtedy będę wiedział, że chcecie na przykład odcinków sporo. Znaczy, może nie musi być w sumie sporo. Dobra. Pójdziemy sobie na górę. Oczywiście będziemy mieć miecz cały czas. A jakbyśmy zeszli na dół i spróbowali się wkopać. Dobra, jeszcze od razu przepraszam Was za lekkie ścinki, które zgaduję, że się pojawią. Bo jakby inaczej mogło być. Dobra. No to wkopujemy się. Oczywiście łączymy X-raya. To nie jest cheat, tylko texture pack. Ale za to też można dostać w sumie bana. I to nie na przykład, no nie wiem, w sumie można nawet na zawsze dostać. Dobra, wkopujemy się. Nasz cel w tym odcinku to zdobyć diamenty. Więc kopiemy się na dół. Nasz cel to właśnie są te diamenty. Jak już zdobędziemy diamenty, to już można normalnie lecieć. Lapis lazuli nas nie interesuje. Nas interesują diamenty, które powinny się tu gdzieś zaraz po- pojawić.
Tak, są tam diamenty. A dobra, jak już jest tu żelazo, to sobie weźmiemy. Bez problemu. Można używać adminów. Nie ma na serwerze. Nie wiem, gdzie te diamenty były, gdzieś tu. No i są diamenty. Oczywiście koło lawy, bo jakby inaczej. Na tym serwerze w sumie jest pełno diamentów. Byle mi tu nikt nie wyskoczył zaraz. Jakiś gracz. Bo będzie problem. Będzie problem, jak mi ktoś tu wyskoczy. dziewięćdziesiąt osób na trybie jest. No nie wierzę, tu są te. Bo nie odpływaj mi tylko. I nasze pierwsze diamenty. Pewnie słyszycie ten bardzo superowy dźwięk kopania diamentów. Dobra, wykopiemy jeszcze tamto i zakończymy ten odcineczek. W sumie tak pozytywnie nawet. Gdybyśmy od razu... W sumie na pewno będzie więcej odcineczków z A C M C kropka P L. To będzie taki bardzo krótki filmik. Będzie bardzo krótki. Ale w przyszłości będzie na pewno więcej. Dobra, więc idziemy na spawn. W sumie najpierw wyłączymy jeszcze tego tekstur packa. No i co? Pochodź, pozwiedzamy jeszcze sobie spawn. Sobie... Nie, drewna nie wyrzucaj. Yy, możemy to wyrzucić, to, to, to i to. Pozwiedzamy sobie. A tutaj się... W sumie tutaj się zabija. Dobra. Spróbujemy golema zabić.
No idź mi stąd. Dobra, rozwalamy. No niestety. Dobra, nawalamy. Nawalamy, nawalamy. Jak zabijemy coś, to... No i dobra, widzę. Ha, zabraliśmy mu żelazo. No i S, S z tobą. Dobra, wyrzucimy to. No i dobra, widzowie. To w sumie... Uuu. Ochrona dwa. Nie. Dobra, widzowie. To na tyle w tym odcineczku. Jeżeli chcecie więcej takich, to możecie polajkować, zasubskrybować, co by najbardziej było, najbardziej byłbym z tego zadowolony. A jak oczywiście chcecie, to możecie dać komentarz jakiś. Oczywiście ja każdy komentarz czytam, nawet jak są dwa albo jeden, to ja każdy komentarz przeczytam. Ja jestem dobry taki youtuber. Strefa A F K. Aha. cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, widzowie, to na tyle w tym odcineczku. Ja się z wami żegnam. Ja wam mówię cześć. Cześć.